Hej kochani, witam Was serdecznie ponownie na moim kanale. Jak widzicie, makijaż twarzy mam już wykonany, bo testuję właśnie e, jeden lub może dwa podkłady. Nie wiem, kto bacznie obserwuje e, mój kanał, to na pewno wie, o co chodzi. Dzisiaj naszła mnie ochota, aby przetestować właśnie tą paletkę Clientele Palette z BPerfect. Ta paleta wyszła już jakiś czas temu, może nawet rok temu. Chociaż nie jestem pewna, mi się wydaje, że ona wyszła tak około jesieni zeszłego roku. E, I ma takie bardzo jakby stonowane odcienie. Dzisiaj mam akurat na taki makijaż ochotę. Paleta wygląda tak, ona już wyjęłam ją z opakowania, jest bardzo solidna, jak to oczywiście palety BPerfect. Chociaż powiem Wam szczerze, że to jest moja pierwsza paleta <laughs> BPerfect, ale miałam w ręku poprzednie, bo moja siostra właśnie je ma. No właśnie, nawet nie wiem, którą ona ma, czy tą X L, czy tą normalną, ale chyba normalną. Nieważne. W każdym bądź razie widziałam tam tą paletę, naprawdę bardzo mi się podobała, jednak wtedy nie wyobrażałam sobie siebie w kolorach, co ostatnio się zmienia i kto wie, być może kupię właśnie jakąś kolorową paletę. Chociaż nie wiem, czy widzieliście, że w sierpniu wyjdzie numer trzy paleta właśnie z, z BPerfect, właśnie Carnival trzy i ją na pewno kupię. Nie wiem, jaka ona jest, nie zaglądałam nawet, bo jeszcze nie ma sneak peeków, ale na pewno będzie moja. Może jeszcze jakiś rozświetlacz? Zobaczymy. Ok, ale dzisiaj mam właśnie dla Was tą paletę, żeśmy sobie przetestowali. I tak, ona w środku ma oczywiście bardzo duże lusterko, fajnie można ją składać. W środku odcienie prezentują się tak. Bardzo dużo takich stonowanych odcieni, trochę chłodnych, trochę ciepłych. Jakiś tam właśnie zielony albo zgnitek, <laughs> jak ja to mówię, właśnie mam na myśli dokładnie ten tutaj zielony, taki troszkę zgnity odcień. A myślę, że jednak na oku będzie ładnie wyglądał. Tutaj mamy jeszcze taki jakiś wrzosowy z brokatem. Z tego, co wyczytałam, to ta paleta zawiera osiemnaście matów, jedenaście takich e, napigmentowanych wysoko e, folii i jeden e, topper. No zobaczymy właśnie, nie do końca wiem, który to jest ten topper, bo ja tutaj się przyglądałam. I tak jakby ten właśnie Pink Rose to był on, bo on wydaje się taki najbardziej iskrzący, no ale zobaczymy. Moi kochani, w tym momencie pokażę Wam się swatche, oczywiście tych cieni na moim przedramieniu, a my przechodzimy sobie już do makijażu. Ja mam dzisiaj korektor jako bazę i to też będzie taki trochę też um, test właśnie dla tego korektora, czy on się sprawdzi jako baza, bo to jest nowy korektor, pierwszy raz go dzisiaj używałam i myślę, że ten filmik właśnie już się pojawi na moim kanale, także zaglądnijcie. I tak, wiecie co tutaj już widzę? Że ta paleta nie ma żadnego beżowego cienia matowego, więc sobie po prostu będę używała ten Banana Powder z Essence i go sobie tutaj nakładam po prostu pod łuki brwiowe.
On naprawdę świetnie się do tego sprawdza. Tak, trochę się zastanawiałam w ogóle, jak ja dzisiaj ten makijaż poprowadzę, tak żeby nie było jakoś zbyt ciemno, zbyt czerwono w ogóle. No i zobaczymy. Myślę, że zacznę od tego odcienia Sandy. Biorę go właśnie taki duży pędzelek. E, to jest Hulu P trzydzieści sześć i będę sobie nim budować załamanie. Wow, bardzo ładnie się rozciera. Fajną ma też pigmentację właśnie ten cień. Troszkę tak jakbym na Anastazji cieni używała. Takie moje pierwsze wrażenie. Nie wiem w ogóle, jak to dalej się potoczy, ale takie wrażenie odniosłam. No, bardzo ładnie się rozciera ten cień. Następnie użyję cienia Sweet Ass i będę na taki mniejszy kuleczkowy pędzelek i będę sobie tak jakby tutaj bardziej pogłębiać załamanie, może bardziej je ocieplać jeszcze. Następnie użyję tego cienia tutaj Gigi lub Gigi, coś takiego. I będę sobie przyciemniać tutaj za... Ała, ale pigment. Zewnętrzny kącik. O, piękny taki burgundowy brąz. Akurat na taki makijaż dzisiaj miałam ochotę. I jego pakuję tylko w zewnętrzny kącik. Naprawdę bardzo ładnie to wygląda w tym momencie. Myślę, że jeszcze troszeczkę będę przyciemniać zewnętrzny kącik, ale no na razie też mi się to właśnie podoba, jak to wygląda. Wiecie co, teraz sobie użyję troszeczkę N Y X Glitter Primera i będę nakładała ten cień Pink Rose, czyli ten taki właśnie najbardziej błyszczący. I on jednak nie jest stoperem, bo on ma dosyć dużo bazy w sobie, więc na pewno o któryś inny tutaj chodzi. Tylko jeszcze nie wiem dokładnie który. Chociaż pewnie wy już wiecie, bo widzieliście swatche.
Wow, ale ładny odcień ten jest. Taki pink rose, tylko ja bym trochę jeszcze zielonego tutaj dodała. Znaczy, on ma zielony, ale ja bym go nazwała green pink rose, <laughs> coś takiego. I fajnie się też pędzlem nakłada. Wiecie co, mam ochotę jeszcze użyć właśnie tego Minx, Min X, tak się nazywa, wewnętrzny kącik. Nie wiem, czy mam taką ochotę po prostu, żeby tak jakby troszkę tego fioletowego jeszcze tutaj wewnętrzny kącik nałożyć. Hmm. Myślę, że to całkiem niezła decyzja była. No, super, mi się podoba. E, ok, więc teraz przechodzę sobie do e, dolnej powieki. Będę używała małego pędzelka i zacznę właśnie od tego cienia Gigi, ty, czyli tego najciemniejszego takiego tam bordowego brązu. Następnie użyłam tego cienia też Mixi. O, Sweet Ash, przepraszam. Ok, i użyję też jeszcze trochę glitter primera właśnie w zewnętrzny kącik tutaj na dole. I nie wiem, tak mnie kusi ten zielony. Ale nie wiem, zgniły zielony czy ten zwykły zielony? Chyba zgniły zielony. Kurcz, a niech będzie, raz kozie śmierć, prawda? Najwyżej go przykryję czymś innym, jak mi po prostu to nie wyjdzie. Nie wiem, czy teraz za bardzo ciężko ta właśnie dolna powieka nie wygląda. Ale zaraz zobaczymy właśnie, jak to będzie dalej wyglądało. Następnie biorę cień Glow Up, czyli ten taki jasny, jak trochę jak masa perłowa i jego pakuję w zewnętrzny kącik. No myślę, że on trochę mi ratuje właśnie ten zielony. Nie wygląda wcale to tak źle. Teraz już właśnie ten zielony wygląda tak, jakby był taki metaliczny. I już zdecydowanie lepiej to wygląda. Czy się troszeczkę te dwa zielone pomieszałam w końcu, bo raz dotknęłam pędzelkiem nie tego zielonego, którego chciałam. I wiecie, co jeszcze zrobię? Przyciemnię sobie jeszcze zewnętrzny kącik tym cieniem Just Black, czyli po prostu czarny.
Może raczej wystarczy jedna kreska. Troszeczkę ją rozdymię w zewnętrznym kąciku. I to będzie takie moje przyciemnienie. No, wydaje mi się, że całkiem fajnie to wygląda. Już na pewno ten właśnie, ten zielony na dole. Ok, moi kochani, wiecie, co jeszcze zrobię? Wrócę do tego pierwszego dużego pędzelka i użyję tego cienia Peach Out, czyli taki bardziej ciepły, taki no właśnie brzoskwiniowy. I będę chciała sobie go tutaj troszeczkę ocieplić, tak jakby górę tego makijażu. Piękny makijaż. Kurczę, ja ostatnio chyba coś się wyrabiam w tych makijażach. Ja jeszcze oczywiście tradycyjnie użyję swojej brązowej kredki na linię wodną. Rzęsy wytuszuję dzisiaj e, maskarą z Anastazji Lash Break, bo ona daje naprawdę taki dosyć mocny efekt sztucznych rzęs. Dlatego dzisiaj chcę, bo nie mam ochoty dzisiaj przykleić rzęsy. Ok, kochani, rzęsy mam już wytuszowane. Teraz sobie troszeczkę ogarnę tu swoją czuprynę. A, jeszcze jakaś pomadka właśnie, bo mam tylko błyszczyk. Ok, kochani, jako pomadkę użyję po prostu M A C Velvet Teddy. Zawsze jak nie wiem, którą pomadkę wybrać, to biorę tą i jest zawsze ok. Ok, dołożę jeszcze jakiś e, błyszczyk. Tu mam akurat taki z Catrice. E, jest to Lip Volumizing Lip Booster. Nawet nie wiem, z której edycji limitowanej jest ten błyszczyk, także Wam nie powiem. Tak prezentuje się skończony makijaż. Mam nadzieję, że podoba Wam się filmik, że podoba Wam się makijaż i że zostawicie kciuka do góry lub jakiś komentarz. No i oczywiście mam nadzieję, że spotkamy się w następnym filmiku. Trzymajcie się, buziaczki, hej!